Chyba nikt się tego nie spodziewał, ale skoro już wiemy, jak będzie wyglądał ostatni odcinek AoT, to postanowiłem, że w końcu wyjaśnimy sobie kwestię tego, jaki jest najsilniejszy tytan w całej serii. Wczoraj skończyłem serię, w której omawialiśmy sobie ostatniego z 9 tytanów i teraz, mając na kanale materiał o absolutnie każdym z nich, jestem w stanie zaprezentować Wam w miarę obiektywną topkę, która przedstawia wszystkich posiadaczy tytanów. Już w tym momencie możecie pisać swoje topki w komentarzach, a ja postaram się z Wami podyskutować. Gotowi na film? No to zaczynajmy. Ostatnie miejsce nie powinno być dla nikogo zaskoczeniem, wszak znajduje się tam tytan transportowy Pieck Finger. Owszem, jak każdy z pozostałej ósemki, ten tytan ma swoje unikalne zdolności, ale nie są one na tyle wyróżniające się i skuteczne, abym umieścił go choć troszkę wyżej. Musimy pamiętać o tym, że nawet pośród najsilniejszych 9 tytanów tego świata istnieją takie, których zadania to jedynie transport lub przenoszenie informacji, a do takich właśnie zalicza się ten od Pieck. Niewątpliwie jego największą zaletą jest to, że posiadacz może się w niego niemalże nielimitowanie zmieniać i najprawdopodobniej właśnie ta zdolność mocno przyda się w ostatnim odcinku naszego ukochanego anime. Oprócz tego, że jego, nazwijmy to, kondycja jest na niezrównanym poziomie, to jako środek transportu może on przynosić najróżniejsze rzeczy, a przy tym komunikować się bez konieczności przemiany w człowieka. Niemniej jednak, mimo swoich zalet, bezapelacyjnie przegrałby z każdym z pozostałej ósemki. Także zostawiamy go na ostatniej lokacie. Kapkę wyżej uplasował się zwierzęcy. I tak, wiem, że być może jest to nieco kontrowersyjne, ale pamiętajmy, że oceniamy zdolności tytanów jednostkowo, a nie ze względu na posiadacza. W anime Tytan Zika był użyteczny przede wszystkim ze względu na królewskie dziedzictwo, które pozwalało mu nie tylko najprawdopodobniej być większym niż poprzednicy, ale i przede wszystkim za pośrednictwem koordynatu był on w stanie sterować pomniejszymi tytanami, co bardzo dobitnie widzieliśmy pod koniec trzeciego sezonu i na początku czwartego. Jak sam Tom Xaver przyznał, jego tytan nie znajdował żadnej użyteczności, dlatego możemy założyć, że wszystkie moce, jakimi dysponuje Zeke, zawdzięcza on swojemu pochodzeniu. Nie zmienia to jednak faktu, że każdy tytan powyżej 10 metrów wygrywa z transportowym, dlatego miejsce ósme należy właśnie do brata Erena. No dobrze, pora na zaciekły pojedynek, ponieważ siła i moc paru następnych tytanów jest bardzo zbliżona.
Na pierwszy ogień idzie szczękowy, który przy odpowiednim wyszkoleniu faktycznie staje się niesamowicie użytecznym stworzeniem, ale to tak naprawdę chyba najtrudniejszy tytan do nauki. Wszystko za sprawą swoich mikrych rozmiarów, niezrównanej zwinności i utwardzeniu poszczególnych tkanek. Tytan Porco faktycznie mógł wygrać z każdym poza top 3, ale wystarczył jeden moment nieuwagi i te 5 metrów sprawiało, że nie miał on już żadnych szans. Dobrze widzieliśmy to przy okazji odcinków związanych z Liberio, ale skoro już omawiamy tytany w posiadaniu Mare, to przejdźmy do opancerzonego, który ku zdziwieniu dużej ilości osób znajduje się dopiero na miejscu szóstym. Ten tytan ma tak naprawdę dwie zalety: wielkość i pancerz. Oprócz tego jego potencjał jest limitowany i tak, jego umiejętność pasywna oscyluje również wokół transportowania świadomości, ale jest to wynik treningu wojowników, a nie sama zdolność opancerzonego. Gdy dowiedzieliśmy się, że jest naprawdę wiele sposobów na zniwelowanie tej pancernej powłoki, to okazało się, że ten tytan nie jest aż tak silny, jak wydawało nam się w pierwszych odcinkach. Dodatkowo płaty pancerza nieco ograniczały mobilność, także mierząc się z innymi 15-metrowymi odpowiednikami, Reiner w późniejszej fazie show pozostawał bez szans i dobrze pokazywał, albo ilustrował to moment, w którym przegrał z Tytanem Zika. A skoro już mówimy o 15-metrowych tytanach, to pora na tytana Annie Leonhart, czyli najbardziej adaptującego się stworka w całym anime. Konsumując poszczególne komponenty, Annie była w stanie częściowo korzystać z koordynatu czy utwardzenia. W ten sposób stawała się nie tylko bardziej kompletna jako wojowniczka, ale i prowadziła cały przemarsz tytanów na Shinganshinę. Jak dla mnie użyteczność tego tytana zdecydowanie wykracza poza wcześniej wymienione. Zastosowanie jej zdolności jest tak wszechstronne, że nie było innej opcji jak tylko usytuować ją tak wysoko. Na podobnym poziomie jest chyba faworyt fanów i dobrze wam znany atakujący Erena Yeagera. Kwestia z nim jest taka, że również posiada umiejętności adaptacji, ale przede wszystkim ma coś, co do tej pory było raczej szczątkowo opisywane przez innych twórców anime. Chodzi mi oczywiście o moment, w którym przez Erena przepływa żądza wolności, a on sam zaczyna emitować parę i widocznie zwiększa się jego siła. To może właśnie od tego wziął się jego przydomek, gdy wieki temu ten tytan był używany jako narzędzie do szturmowania. Nie dość, że Shingeki no Kyojin jest w stanie przejąć część zdolności innych tytanów, to może wejść w stan, w którym tak naprawdę nie wiem, czy jest powstrzymywalny nawet przy samym Erenie. Jeszcze pamiętajmy o tym, że oczywiście tytan atakujący może wysyłać swoje wspomnienia do przeszłych posiadaczy.
Prawda jest taka, że gdyby nie fuzja energii, z jakiej skorzystała Annie do stworzenia osłony, to prawdopodobnie zwiadowcy sami musieliby sobie radzić z Erenem. No ale dobrze. Wszystkie znane nam tytany zostały już omówione, a więc przejdźmy do ścisłej czołówki, a więc naszego top 3. To naprawdę wielu zdziwi, ale miejsce trzecie to nie kto inny jak Tytan Kolosalny w wersji 60 metrów. Tak, pewnie większość z Was chciałaby tutaj widzieć <laughs> ród Tybur, ale spokojnie, ten temat jeszcze dzisiaj poruszymy. Tytan Kolosalny znajduje się tutaj głównie dlatego, że obuchowy prawdopodobnie w pojedynkę byłby w stanie przejąć Paradis, a jego 60-metrowy kolega już nie do końca. Widzicie, możliwość niszczenia murów, niewrażliwość na działania adwersarza i kontrolowany wybuch to coś, na co na pewno powinniśmy zwrócić uwagę, ale dostanie się do jego słabego punktu nie jest wcale takie trudne. Owszem, może dojść wtedy do emisji pary, ale myślę, że gdyby tylko zwiadowcy zdywersyfikowali swoje działania, to sam Kolosalny nie byłby w stanie wiele wskórać. Oczywiście jego potencjał jest nieoceniony, ale to jednak niewystarczająco, aby uznać go za najsilniejszego spośród tytanów z wyłączeniem pierwotnego. Skoro już poruszyliśmy ten temat, to brnijmy w niego dalej. Ród Tybur posiada w swoim wyposażeniu bezapelacyjnie najsilniejszego tytana spośród podstawowej ósemki. Mówię tak dlatego, że jest to absolutna kontra na wszystko. Broń na dystans jest, na walkę wręcz jest, tworzenie pułapek w okolicy powstania tego tytana również jest, niestandardowe rozmieszczenie posiadacza jest, możliwość podróży po całym okolicznym obszarze również jest. Ten tytan jest po prostu kompletny. Wszak gdyby nie Mikasa, to najprawdopodobniej nie mielibyśmy już do czynienia z Erenem. Lara Tybur korzystała z niego w sposób niesamowity i gdy tylko Eren byłby w stanie zrobić to samo, to prawdopodobnie nadal Attack on Titan miałby parę odcinków do wydania. Teraz coś, czego chyba wszyscy się dla odmiany spodziewali, czyli Tytan Pierwotny na pierwszym miejscu. Co tu dużo mówić, stwór wielkości Shinganshiny, który jest w stanie sterować wszystkimi Erdianami, którzy notabene są jego integralną częścią. Ma pod swoją kuratelą miliony tytanów z murów, jest w stanie korygować świadomość zbiorową i tak naprawdę to jego istnienie przez ostatnie 2000 lat determinowało to, w jaką stronę potoczy się historia świata. Tytan, który jest ostatecznym antagonistą całej serii i który sprawiał, że od 2000 lat to wszystko musiało zmierzać w jednym kierunku. Bezapelacyjne top 1 i tutaj chyba nawet nie można dyskutować. To znaczy myślę, że absolutnie w każdej z naszych topek on będzie właśnie znajdował się na tym, a nie innym miejscu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w następnych odcinkach z SnK.